No hejka, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu. Dziś mamy czwartek. Jest dosyć późno, bo jest godzina 19:11, a ja dopiero zaczynam tego vloga. Gdzieś godzinkę temu poćwiczyłam sobie i powiem wam, normalnie to bym dzisiaj nie poćwiczyła, ale że zdeklarowałam się przed wami, że będę codziennie ćwiczyć, no to dzisiaj znowu poćwiczyłam sobie. To jest właściwie taki trening tylko 10 minut, więc nie jest to nic strasznego, nic może męczącego, ale powiem wam, że już czuję mięśnie brzucha, naprawdę już jakieś tam małe zakwasy się tworzą. Czemu mówię, że dzisiaj jest czwartek? Bo dzisiaj w Biedronce była promocja. Dajcie mi znać, kto z Was korzysta z tych promocji. Kupiłam takie kapsułki do prania Ultra, 20 sztuk, one są jakieś tam 3 komorowe. One kosztowały chyba 14 zł i dostałam za nie voucher o wartości tych 14 zł i muszę go wykorzystać w kolejnym tygodniu. Mogę go wykorzystać. Oczywiście <laughs> mogę o tym zapomnieć, ale nie, ja sobie takie rzeczy zapisuję w kalendarzu, także go wykorzystam. To są takie fajne akcje, akurat mam tutaj rachunek, gdzie była informacja o tym, że coś takiego będzie w Biedronce, więc skorzystałam, bo praktycznie mam to za darmo. Ogółem ja nie używam kapsułek do prania. Zazwyczaj jest to po prostu proszek albo żel do prania, no ale tutaj mamy kapsułki do prania. Czytałam o nich różne komentarze, że na przykład te osłonki, że zapychają pralki. Jestem ciekawa, czy uważacie, że to jest prawda, czy nie. No tak jak mówię, ja używam cały czas proszku albo żelu do prania, więc z takimi osłonkami moja pralka nie ma za często do czynienia. Pomyślałam sobie, że też jeżeli to jest prawda, to można po prostu tą osłonkę przebić i wlać to do tej komory, gdzie wsypuje się proszek. No ale może nie będę aż tak cudować. Jak sobie te pudełko położyłam na uda, to od razu przypomniało mi się, co jeszcze chciałam wam powiedzieć. Dziś zaczynam tak późno nagrywać, ponieważ rano byłam na budowie. Tak grzało słońce, że no spaliło mi <laughs> znowu nogi. Znowu się nie posmarowałam, nie pomyślałam o tym, że będzie aż tak opalać. I w ogóle takie moje spostrzeżenie zauważyłam, że właśnie osoby, które mieszkają w domach, mają bardzo często super opaleniznę. I dlaczego tak się dzieje? Bo po prostu bardzo dużo przebywają na tarasie, na ogródku i dlatego są tak opalone, mają dużo okazji, żeby przebywać na zewnątrz. Natomiast jak ktoś mieszka w bloku tak jak ja, no to wyjdę na balkon, no ile na tym balkonie będę? Chwilkę dosłownie, więc nie ma tyle okazji, żebym się aż tak spaliła. Jak byłam jeszcze w tej Biedronce, to kupiłam mąkę, bo chcę zrobić ciasto, ale nie wiem, czy zrobię, no bo tak jak wam mówię, już jest 19:15, no ale spróbujemy.
Właściwie to jest taka babka marmurkowa albo babka wielkanocna. Więcej tutaj widać tej ciemnej masy niż tej jasnej, ale jak się przykroi, no to będzie widać to i to. Słuchajcie, właśnie się tak na szybko poprawiam, bo stwierdziłam, muszę to nagrać. Była przed chwilą u mnie sąsiadka. Jejku, to jest słabe oświetlenie, ale no <laughs> muszę to nagrać, bo jestem zauroczona tym, co dostałam. Słuchajcie, przyszła do mnie sąsiadka i dała mi prezent dla dzidziusia. Sąsiadka, z którą relacja wygląda na tej zasadzie, że po prostu jesteśmy dla siebie mili, jak przychodzimy obok siebie, dzień dobry, dzień dobry, co tam słychać, ale jakoś nigdy, nie wiem, nie chodzimy razem na spacer czy coś, nigdy się nie umawialiśmy. No i przyszła do mnie z paczką od kuriera i przy okazji dała prezencik i taką śliczną kartkę i życzenia własnoręcznie napisane. Coś przemiłego, naprawdę <laughs> jestem pod wrażeniem i się tak zastanawiam czasami, czy moi sąsiedzi wiedzą, że ja mam YouTube'a? <laughs> Ale no jestem tak zauroczona, piękna ta kartka i ogółem prezencik taki też ubranka. Mega dziękuję, fajnie. Znaczy wiem, że ta pani pewnie mnie nie ogląda, ale aż powiedziałam, że umówimy się razem na spacer, więc koniecznie musimy się umówić razem na spacer. To jest takie miłe, że są jeszcze tacy ludzie na świecie, którzy tak bezinteresownie przyjdą z życzeniami i pogratulują. Wow, naprawdę mega. Zobaczcie sobie, ile ten wózek musi tutaj wytrzymywać. Mam tutaj 12 kg i zawiesiłam sobie to na tym plastiku i na tej torbie. Ta torba za niedługo to chyba mi strzeli. No a dlaczego kupiłam tak dużo kartonów mleka? W ogóle mamy kolejny dzień, piąteczek. Dlatego, że była promocja za złoty 49 jeden karton, zamiast chyba 2,20. Więc od razu wzięłam 12 sztuk, bo naprawdę u nas mleko dosyć często, dosyć szybko schodzi. Więc czy tam do tych szejków białkowych, czy rano po prostu do płatków owsianych, więc z promocji oczywiście skorzystałam. Wzięłam jeszcze pampersy Dada, ponieważ znowu jest akcja, że jak kupi się opakowanie takich pampersów Dada, czy to jakikolwiek rozmiar, to dostaje się voucher od wartości tych pampersów, no to akurat kosztowało 15,65 i w tych dniach mogę go wykorzystać. Zgięłam sobie, bo tutaj na dole jest kod kreskowy, którego wam nie pokażę, żeby ktoś mi przypadkiem nie wykorzystał.
No i zostałam oczywiście w Biedronce, jak to często bywa, oszukana na takich zmywakach, na tych gąbeczkach. Miała być promocja, że przy kupnie dwóch opakowań, dlatego mam dwa, będą po złoty 50 paczka zamiast 2 złotych. A naliczyło mi 2 złote, nie spojrzałam na to przy kasie i już to olałam. Po prostu muszę za każdym razem w Biedronce patrzeć na to, czy dana promocja, dana cenówka obowiązuje w tych dniach, kiedy ja robię zakupy, bo oni bardzo często nie zmieniają regularnie tych cenówek i ogółem do tej Biedronki w Katowicach, co ja chodzę, jest taki burdel, że to jest po prostu żal.pl. No ale chodzę tam, bo mam blisko, więc marudzę trochę, ale no pomarudzę sobie i przestanę. I dzisiaj jest straszny upał, jest mega gorąco, ale rozpuściłam sobie włosy, bo miałam takiego ulizanego koka i nie chcę wyglądać tragicznie na tym vlogu. Mam wrażenie, że ten vlog dzisiaj jest po prostu <laughs> beznadziejny, ale no mam nadzieję, że jakoś uda mi się to ciekawie zmontować. Jeszcze pokażę Wam, jak wyszło mi ciasto. Dzidziuś jest razem ze mną. Rano byłam na działce, więc w domu za dużo nie zrobiłam. Teraz mam trochę taki czas dla siebie, więc chcę sobie jeszcze paznokcie u stóp pomalować. U rąk chcę sobie obciąć, bo przeszkadzają mi, więc raczej teraz będę miała krótkie paznokcie. Muszę zrobić pranie, muszę troszeczkę posprzątać, poodkurzać. W sumie chyba wolałabym wytrzeć podłogę. Noce są tak ciepłe, że tutaj możecie zobaczyć kołdrę naszą. Wynieśliśmy sobie ją z sypialni. Teraz po prostu zamiast kołdry mamy jeden duży koc. Przydałaby się tutaj klimatyzacja i tak sobie myślę, no jak będziemy mieli już ten dom, to tam będzie klimatyzacja i będzie bardzo fajnie. I tak patrzę na siebie, zanim te paznokcie u stóp sobie pomaluję, to jeszcze sobie umyję włosy i skorzystam z okazji, że jest tak słonecznie. To wyjdę na balkon, posiedzę chwilkę i może szybko <laughs> wyschną. No i jeszcze pokażę Wam mój biszkopt, który bardzo słabo wyrósł. Nie wiem, co się ostatnio dzieje. Piekłam z termoobiegiem. Różne są opinie. Jedni mówią, żeby z termoobiegiem, drugi mówią, żeby funkcja góra-dół. Więc ja już sama nie wiem, co ja robię źle. Może za bardzo się śpieszę przy tym pieczeniu, no więc tak <laughs> wygląda mój biszkopt. To jest moja babka, tak? Babka taka marmurkowa, ale jest w porządku. W ogóle nie wiem, czy Wam mówiłam, ale ja nawet nie mam w domu takiej dużej miski po to, żeby włożyć tam pranie, I żeby sobie to przynieść, także zawsze w rękach noszę. To są efekty <laughs> mojego minimalizmu. Też kwestia tego, że mieszkanie jest dosyć małe i nie miałabym gdzie tej miski schować. A jak już jesteśmy przy temacie tego, gdzie co przechowywać, to chciałam się Was zapytać, jak przechowujecie ziemniaki u siebie w domu? Bo no ja zazwyczaj u moich rodziców było tak, że było do tego specjalne wiaderko i tam te ziemniaki fajnie sobie jakby oddychały. Natomiast u mnie w domu zazwyczaj trzymam w siatkach. No i słuchajcie, właśnie zauważyłam, że jedne ziemniaki mi się po prostu w tej siatce popsuły, ale tam było może 6 ziemniaków, no i musiałam je wyrzucić. No na pewno przez to, że trzymałam je w siatce i po prostu nie oddychały, tak? A tu w ogóle mam dżinsy. Ja nie wiem, co się z nimi stało, ale one tutaj zafarbowały na różowo. Ta część, ta nie. Nie mam pojęcia, co jest grane i te spodnie chyba jak będę robić selekcję w szafie znowu, a nie wiem, czy następny film to nie będzie znowu jakaś selekcja w szafie, to one chyba pójdą do oddania. Ale nawet nie wiem, czy to chyba pójdzie do zawieszenia na śmietnik. Bo nie wiem, czy ktoś będzie chciał chodzić w zafarbowanych spodniach. Dobra, moi kochani, słuchajcie, jest już godzina 18, więc ja już powolutku będę kończyć tego vloga, tak troszeczkę w ruchu, no ale tak wyszło. Jeżeli Wam się podobało, to zachęcam Was do lajkowania i zrobimy dzisiaj mały teścik. Kto dotrwał do końca, w komentarzu pisze słoń <laughs> i to będzie znak rozpoznawczy dla tych, którzy oglądają mnie do samego końca. Także jeżeli Wam się podobało, łapki w górę, zachęcam do subskrybowania i widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia, cześć!